W DraftSight pracujemy w kartezjańskim układzie współrzędnych. Współrzędne podajemy w osiach X i Y i takie współrzędne mogą być względne lub bezwzględne. Współrzędne bezwzględne definiujemy względem układu współrzędnych, względem jego początku. I tak na przykład na podstawie prostokąta, gdzie podajemy punkt początkowy zero, zero, czyli pierwszy narożnik umieszczamy w początku układu współrzędnych, OK, i określamy przeciwległy narożnik, na przykład współrzędne x trzysta, y dwieście. OK. Tym oto sposobem otrzymaliśmy prostokąt o wymiarach trzysta w osi X i dwieście w osi Y, co możemy zwymiarować teraz. OK. OK. Gdybyśmy jednak chcieli narysować taki sam prostokąt z tego punktu, musielibyśmy już dodawać współrzędne, czyli jako pierwszy punkt wskazujemy ten narożnik. To nie jest kłopotliwe, ale teraz, żeby narysować drugi narożnik, musimy dodać trzysta w osi X, czyli w osi X będzie sześćset, a w osi Y czterysta. OK. Nie jest to skomplikowane działanie, jeżeli pracujemy na takich w miarę równych liczbach. Problem może pojawić się, kiedy te liczby będą niecałkowite lub dużo większe. I tutaj z pomocą przychodzą nam współrzędne względne, które definiujemy w odniesieniu do ostatnio wskazanego narożnika. I teraz gdybyśmy chcieli narysować taki sam prostokąt względem na przykład tego punktu, wybieramy rysowanie prostokąta. Jako punkt początkowy wskazuję ten narożnik. I teraz wykorzystując znak małpki, czyli wciskam Shift i dwójkę na klawiaturze, podaję współrzędne względem tego wskazanego punktu i wpisuję względem osi X trzysta milimetrów, względem osi Y dwieście milimetrów. OK, i otrzymałem prostokąt o wymiarach trzysta na dwieście milimetrów względem tego punktu. I teraz przykładowo narysuję w dowolnym miejscu prostokąt i nawet nie znam jego współrzędnych, a chcę narysować na przykład kwadrat o boku sto milimetrów z tego wierzchołka. Wybieram rysowanie prostokąta, wskazuję ten wierzchołek i wpisuję małpa sto, sto, OK, i został utworzony kwadrat o boku sto milimetrów względem tego wierzchołka. Współrzędne względne są dosyć często wykorzystywane i znacznie ułatwiają i przyspieszają pracę z DraftSight.